Hello, hello, hello. Słuchajcie, dzisiaj oczywiście najnowszym newsem jest news związany z Elonem Muskiem, który dzisiaj, jak wiecie, zrobił zakupy za 1,5 miliarda dolarów. Nie do końca może dzisiaj, ale złożyli papiery, jeżeli chodzi o to, i będą mogli obracać kryptowalutami i cyfrowymi środkami. To bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o kwestię związaną z kryptowalutami. Otóż to, co się wydarzyło później w ciągu dnia, no to zobaczcie, giełdy się zapchały. Co to znaczy, że giełdy się zapchały? One oczywiście niby były przygotowane na większy ruch, ale słuchajcie, jeżeli przychodzi nagle fala, one nie są w stanie tego wytrzymać na ten moment i przez cały czas zwiększają swoje przepustowości. Więc giełdy się pozapychały, no i teraz jest to, co mówiliśmy wcześniej. Jeżeli ty chcesz nagle założyć konto i tak dalej, to jest już za późno w momencie, kiedy ty chcesz kupić. To musisz być przygotowany, to znaczy mieć pozadokanych kilka kont, tak, żeby w każdym momencie móc zrobić transakcję. I teraz jeżeli jest jedna giełda zamknięta, na przykład wyobraź sobie, że później będziesz chciał sprzedawać, bo wszystko leci. I na przykład jedna giełda padnie, <coughs> w tym znaczeniu, że po prostu ona się wyłączy, bo nie będzie do niej dostępności. No i ty masz na przykład środki na swoim portfelu, nie masz je gdzie, w jaki sposób przelać i co masz wtedy <laughs> zrobić, tak? No i to są właśnie wtedy takie trudności. Stąd też musisz mieć co najmniej na kilku giełdach i w tej chwili pokażę Ci jedną rzecz, którą dzisiaj dostałem. Zobaczcie, tak wygląda kwestia związana z problemami w ciągu ostatnich 24 godzin, jeżeli chodzi właśnie o giełdy kryptowalutowe. Zobaczcie, największy problem notowała giełda Coinbase i ona systematycznie notuje największe problemy. Natomiast jeżeli chodzi o inne giełdy, no tutaj mamy na przykład giełdę Kraken. Zobaczcie, jak ładnie to wyglądało. Tak, oczywiście tutaj były jakieś małe elementy. Gemini, ale no z tej giełdy to nikt tak naprawdę nie korzysta, ona też jest dosyć drogą giełdą. Binance, zobaczcie, dużo więcej problemów, tak, no i niestety Binance po prostu w najciekawszych momentach bardzo często wycina. Tutaj widzicie, to się wydarzyło praktycznie wszędzie, poza Bitstampem. Linki do Bitstampa oczywiście na tą giełdę macie, możecie tam wysyłać euro i ta giełda, bo od razu pytanie, ale czy ona jest bezpieczna? Ta giełda, słuchajcie, jest najstarszą w tej chwili giełdą, która funkcjonuje. Ona pamięta jeszcze czasy Mt. Goxa. No i ona jest funkcjonalną giełdą. Może nie będzie miała aż takiej głębokości jak inne giełdy, ale to nie jest naprawdę w większości sytuacji problem. Ale zobacz, jak ładnie po prostu funkcjonowała. Nie ma z nią problemu.
Kiedyś ona miała słaby interfejs, teraz już to wszystko wygląda dużo lepiej. Natomiast dla mnie i tak najlepszą giełdą do funkcjonowania jest giełda Kraken, dlatego ją najczęściej polecam. Na drugim miejscu jest Binance ze względu na kwestię ilości altcoinów, które tam są. No i na trzecim miejscu tutaj bym Ci polecił po prostu Bitstampa. Giełdy Coinbase po prostu bym w ogóle nie polecał. Okej, dobra, przejdźmy sobie do innych rzeczy, które przygotowałem dla dzisiaj, czyli mamy ten shortage, czyli taki brak dostępności. Giełdy były przeładowane tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, co się dzisiaj wydarzyło, i to jest nic dziwnego. To, co chcę Ci dzisiaj powiedzieć, jeżeli chodzi o kwestię związaną z tym, co zrobił Elon Musk, no to jak zobaczysz, my pchamy, że tak powiem sobie, taką kulę pod górkę, tak? I teraz ta kula była pchana, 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 później MicroStrategy dołożyło, Tesla <laughs> dołożyła i teraz będzie z górki, tak? Czyli ta kula śnieżna, tylko pamiętajcie, kula śnieżna ona narasta i prędkość też narasta. Czyli krótko mówiąc, tutaj jak mamy kulę śnieżną, która leci w dół, to to, co będzie się działo teraz z ceną, będzie leciała do góry. Na to będziesz musiał zwrócić uwagę. Oczywiście, czy może się pojawić na przykład coś takiego jak szybki spadek? Tak, bo już widać na Glassnode na przykład, jak bardzo duże przelewy przechodzą na giełdy właśnie celem na przykład sprzedaży po wyższej cenie, bo część osób załadowała się na 42 tysiącach dolarów, na przykład i już chcą odsprzedać z zyskiem, tak? Czyli nie chcą się pchać, bo myślą, że już jest to przeładowane i wykorzystują sytuację, inne realizują po prostu zyski. Natomiast generalnie pamiętaj, my jesteśmy na początku tej <laughs> tutaj górki. W tej chwili ta kula będzie sama spadała, a cena będzie rosła, dlatego że podaż zostanie ograniczona. Dobra? I teraz przechodzimy do kolejnych informacji związanych z tym, co się dzieje na naszym rynku. Krótka informacja, czyli że będziesz mógł korzystać spokojnie, jeżeli chodzi o portfel Ledgera, o DeFi, czyli zdecentralizowane finanse i o kryptowaluty, które tam są. Została wprowadzona poprawka, czyli może nie tyle co poprawka, co tak naprawdę upgrade i za pomocą Wallet Connecta będziesz mógł sobie spokojnie już obsługiwać właśnie DeFi na Ledgerze. Ok, bardzo, bardzo dobra tak naprawdę wiadomość. No i tutaj widzicie efekt DeFi Snowball will turn into a Web 3.0 Avalanche, czyli będzie to lawina, którą zapoczątkowało DeFi i zobaczycie, że DeFi będzie rosło. Dzisiaj pierwszy raz chyba tak mocno można było zobaczyć korelację wzrostu Bitcoina wraz ze wzrostem całego DeFi. Mój portfel na wielu, wielu monetach rósł po 30-40%, jeżeli chodzi właśnie o monety związane z DeFi. I za chwilkę pokażę Ci właśnie jeden taki element, który chciałbym Ci zaprezentować. Zobaczcie, Bridge Mutual zapewnia ochronę przed ryzykiem DeFi w Ferrum Network. No i Bridge Mutual jest jednym z takich <laughs> projektów, gdzie nawet nie ma white papera swojego, a już funkcjonuje <laughs> bardzo dobrze na rynku. Zaraz Ci pokażę też jego cenę, jeżeli chodzi o to, co przygotowałem.
Natomiast zanim przejdziemy do ceny, popatrzmy sobie, jak wygląda. 35 miliardów mamy w tej chwili właśnie na DeFi'u już ulokowanych, czyli Total Value Locked. <coughs> Przepraszam, znowuż. Co to znaczy? Dlatego oznacza to, że coraz więcej kasy jest ładowanej w DeFi, bo na DeFi można po prostu zarobić. Na tym, że twoje środki są na przykład oprocentowane, że możesz farmić, właśnie dawać lokaty i tak dalej i możesz zbierać spokojnie bardzo fajne odsetki od pieniędzy, od kryptowalut, które posiadasz w swoim portfelu. Więc przejdźmy sobie jeszcze właśnie do tutaj jednej rzeczy, którą przygotowałem. Mówiłem Wam ostatnio o kilku altcoinach właśnie z DeFi, które, że tak powiem, mi uciekły. Nie to koniecznie do końca z DeFi, ale uciekły mi po prostu kilka takich coinów. Jednym z nich to był Paid. No i powiem Wam tak, kiedy ja się szykowałem do tego, żeby wejść w Paid, to był ten moment, 60 dokładnie 8 centów, pamiętam. I teraz, dlaczego nie mogłem tego zrobić? Nie mogłem tego zrobić, dlatego że w portfelu MetaMask miałem zapchany portfel, chciałem go przyspieszyć, przyspieszyłem, później chciałem zrezygnować, też nic nie było. Jeden cały dzień ze względu na wysokie opłaty na MetaMasku spowodował, że zaczął mi ten Paid uciekać. No to poczekałem <laughs> chwilę jeszcze, myślałem, dobra, za chwilkę jeszcze będzie jakiś powrót, no i zobaczcie, jak to już poleciało, tak? Więc teraz, jeżeli chodzi o Paida, uważam, że to jest mega dobry projekt, zrobiony też przez Kyla, we współpracy z Kylem Chaze. Zobaczcie, ma tylko 72 miliony dolarów tak naprawdę market capu. I teraz to, na co ja czekam, aż ten projekt spadnie do 2 dolarów. Jeżeli spadnie do 2 dolarów, to na 100% w niego wchodzę. Jeżeli spadnie do 3 dolarów, tutaj może 2,5 nawet dolara, też w niego wchodzę. Zobaczymy, co się wydarzy. Mam nadzieję, że jednak do 2 dolarów spadnie, dlatego że to jest projekt, który dopiero co wszedł. Zobaczcie, 27 tutaj stycznia, 26 stycznia, więc jest świeżutki projekt. Zobaczcie, jak szybko on tutaj zrobił, <laughs> kurczę, no, on doszedł do poziomu 4,82, a można go było, ja pokazuję Ci o 68 centach, a można było go kupić w prepaidzie, nazwijmy to w ten sposób, za 5 centów, jeżeli dobrze pamiętam. No więc ktoś na tym mógł zarobić bardzo duże pieniądze, no i dotarł do 4,82. Ja mam nadzieję, że on spadnie do tych 2 dolarów, wtedy w niego wchodzę. Drugi projekt, który tak samo mi uciekł z tego samego powodu, to jest właśnie ten projekt Litentry. I teraz zobaczcie, ja tutaj miałem wejść na poziomie 3, 3,5 dolara. To był ten moment, w którym ja tutaj chciałem wchodzić, więc bardzo, bardzo dobry, bo sam początek, naprawdę to był <laughs> sam początek. No i zobaczcie, 100% ponad, jeżeli chodzi o to, co mi uciekło. Natomiast widzicie, ja nie gonię króliczka, czekam, aż ten króliczek tutaj coś pokaże. Albo tu będzie jeszcze jakaś korekta, na przykład w dół tutaj do 6 dolarów, tak, mniej więcej, patrząc tylko i wyłącznie na to, co tutaj jest, bo musiałbym popatrzeć na wykresie na DEXToolu, bo wtedy tam możemy sobie to ocenić. No i wtedy jak to spadnie mi gdzieś mniej więcej do 6 dolarów, to wchodzę, a jeżeli nie, no to trudno, to nie wchodzę. Nie będę gonił króliczka, który nie wiadomo, w którą stronę pójdzie. Wchodząc przy tej cenie mam po prostu zwiększone ryzyko. Ok. Inne rzeczy, które chciałem Wam dzisiaj pokazać, to przejdziemy już do kwestii związanej z Ethereum. I teraz popatrzmy sobie tutaj na Ethereum. Tak, to jest to. Część osób mówi, Ethereum to już nie jest to samo, co w 2017 roku w tym filmiku, który nagrałem wcześniej z samochodu. Natomiast zobaczcie na taką jedną bardzo ważną rzecz. Ethereum przyrosło mniej więcej o taką samą ilość monet, czyli to było gdzieś rzędu chyba 8% w stosunku do 2017 roku, co Bitcoin. Bitcoin miał chyba bodajże 4 czy 5%, więc to nie jest aż tak duża różnica, jeżeli chodzi o ilość kryptowaluty, która przyrosła. Natomiast Ethereum ma dużo większą tak naprawdę użyteczność, jeżeli chodzi o kwestię związaną z kryptowalutami, w szczególności jeżeli chodzi o DeFi. I teraz ktoś mówił, a to już nie będzie, to już nie jest to samo i Ether nie urośnie, bo już powinien urosnąć i tak dalej. Nie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kwestię związaną z Etherem, to zawsze mamy coś takiego jak taką fazę, nazwijmy to akumulacji. I ta faza akumulacji, jak wiesz, to wygląda mniej więcej coś takiego, tak? I to jest ta faza akumulacji. Oczywiście Ether tutaj już wzrósł sobie do góry, natomiast tu już nie <laughs> będzie takiej do końca fali, takiej, tak jakbyśmy się tutaj spodziewali, że tutaj jest taka akumulacja ładna w taki sposób, natomiast on dalej się akumuluje do tego, żeby wystrzelić. I zobaczycie, że on pójdzie mocno, mocno jak sprężynka. Dlaczego? Dlatego, że Ether tylko i wyłącznie czeka na swój moment, aż Bitcoin będzie za drogi i ludzie się przerzucą wtedy na Ether. I wtedy jak się rzucą na niego, no to zobaczymy, jak to będzie bardzo ładnie strzelało. No i tutaj proszę, Ether supply on exchanges, czyli mamy stale spadającą ilość Etheru na giełdach, co po prostu oznacza, że jak <laughs> będzie za mało tego Etheru na giełdach, to w tym momencie nie będzie można go tanio kupić. No i teraz to, co sobie tutaj jeszcze przygotowałem, no to oczywiście CryptoQuant i zobaczcie, dokładnie mamy to samo, przez cały czas ilość Etheru na giełdach maleje. A jak wiesz, tak samo malała ilość bitcoina na giełdach. Jeżeli mamy małą ilość Etheru na giełdach, to oznacza, że cena będzie po prostu rosła. No i tyle. I to musimy sobie wziąć pod uwagę, w szczególności, że przecież różne firmy <laughs> robią zakupy i one dopiero co zaczną wchodzić. A akumulacja może jest dłuższa ze względu na to, że troszeczkę więcej tych monet mamy na Etherze. Natomiast zobaczysz, jak Ether zacznie strzelać, <laughs> to wystrzeli bardzo, bardzo, bardzo mocno. I ktoś tutaj powiedział w tych komentarzach, że przecież mamy tak dużo fajnej konkurencji, jeżeli chodzi o Ether, jak na przykład Cardano, Tezos, to są takie projekty, czy Polkadot oczywiście.
Przepraszam, to są takie projekty, które ścigają Ether. Tak, ścigają, ale ścigają kogoś, kto jest 30 kroków przed nimi. Nie jeżeli chodzi o kwestię samego programu, ale jeżeli chodzi o użyteczność. DAppsy, które są na Etherze, jest ich tak dużo, tak dużo deweloperów, wszystko się dzieje w tej chwili koło Etheru. Może nie wszystko, tylko większość tych rzeczy. Stąd nic dziwnego, że Ether jest tym królem, jeżeli chodzi też o swój market cap. Druga rzecz, jeżeli chodzi o kwestię związaną z Etherem, to jest kwestia tego, że zobaczysz to, co powiedziałem już kilka razy wcześniej. Jeżeli tylko i wyłącznie zobaczymy poprawkę 1559, to w tym momencie Ether zaczyna strzelać. Ta poprawka, jak teraz z tego, co obserwuję z informacji, ona mieli jakieś spotkanie ważne w projekcie Fundacji Ethereum, gdzie właśnie ta poprawka była ich głównym tematem. I teraz tak, wiem, że słyszeliście pewnie o tym, że górnicy mówią, nie chcemy tej poprawki, bo będziemy mniej zarabiać. Górnicy zarabiają za dużo. Przy obecnej cenie oni zarabiają krocie, więc to tak naprawdę jeszcze przy obecnej cenie Gwei, która jest, nie no, come on, słuchajcie, to jest zupełnie bez sensu, to jest bullshit totalny, jeżeli chodzi o tych górników, którzy to co oni robią. Więc wprowadzenie tej poprawki będzie, dlatego że jeżeli jej nie będzie, to będziemy mieć absurdalne kwoty <laughs> Gwei za transakcję i nikt tych transakcji nie będzie przeprowadzał. Tylko będą przeprowadzały je wieloryby, więc jeżeli chodzi o kwestię adopcji Ethereum do szerszej skali dla zwykłego użytkownika, który ma przesłać Ether, który ma zrobić jakiś smart contract, to to będzie absurdalne w ogóle, więc nie ma takiej możliwości, żeby to nie weszło. Co to oznacza, że po prostu ta poprawka musi wejść i ona wejdzie w przeciągu, strzelam, miesiąca, albo przynajmniej będzie jakaś anons, jeżeli chodzi o to, kiedy ona dokładnie wejdzie i ten anons w ciągu miesiąca maksymalnie się pokaże. Jak tylko zobaczysz, że ta poprawka gdziekolwiek się pojawi w informacjach, to jest to taka bycza informacja, że zobaczysz, że to jest Ether, który strzela jak sprężynka na giełdzie. I wzrosty rzędu 20-30% myślę, że na Etherze wtedy są bardzo prawdopodobne od razu. Tak jak widzicie, nawet na Bitcoinie mamy wzrost jednego dnia 15%, który ma swój market cap na poziomie 800 miliardów, a w tej chwili Ether ma około 200 miliardów, 170, 180 miliardów dolarów. Dlatego nie będzie żadnego problemu, żeby Ether w ciągu jednego dnia zrobił 20-30% nawet skoku. Myślę, że ta informacja będzie najbardziej byczą informacją, na którą czekamy w 2021 roku, jeżeli chodzi o Ether. I Ether zdecydowanie pójdzie do góry i mocno wystrzeli. Nadgoni też oczywiście Bitcoina. No i jeżeli chodzi o nadgonienie Bitcoina, to popatrzmy sobie oczywiście na kwestię związaną z wykresami.
Wykres Etheru do dolara bez żadnych na razie naniesień. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Zobaczcie, tutaj tylko i wyłącznie czekamy, aż będzie jakiś strzał do góry. Co prawda RSI na tygodniowym wykresie jest na wysokim poziomie, natomiast to wcale nie oznacza, że nie możemy pójść wyżej, bliżej 95 nawet na przykład punktów i wtedy zobaczymy właśnie, jak Ether bardzo, bardzo ładnie strzela. Myślę, wydaje, że jesteśmy po prostu o krok. Czekamy jeszcze na to, co się wydarzy na Bitcoinie. Natomiast Ether po prostu strzeli. Jeżeli są osoby, które w to nie wierzą, rozumiem, ja wierzę w to, że Ether strzeli. Co jeszcze za tym przemawia? Popatrzcie sobie tutaj na bardzo ładną konsolidację, która się odbyła właśnie w tym miejscu. Przepraszam, bo trochę za mocno. W tym miejscu, zobaczcie, jaka ładna konsolidacja Etheru do Bitcoina. No i zobaczcie, jak ładnie od tego miejsca Ether pójdzie do góry. Mamy tutaj 7-8%, o których mówiłem, tak? Oczywiście 12% to jest coś, co jest bardzo możliwe, żebyśmy zrobili jeszcze w tym roku. I teraz jeszcze jest jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć. Coś, czego ludzie nie zwracają na to uwagi, natomiast zobaczcie, mamy tak, mamy styczeń 2016 roku, zgadza się? Jeżeli chodzi o tygodniowe świeczki, to mieliśmy tutaj wzrost, bardzo duży wzrost, natomiast jeżeli chodzi o all-time high Etheru w stosunku do Bitcoina, to to się odbyło, zobaczcie, 19 czerwca, czyli to było na pół roku przed all-time high na Bitcoinie. I teraz, jeżeli byśmy sobie na to popatrzyli, to moim zdaniem równie dobrze możemy w tej chwili pomyśleć sobie, ok, jeżeli to było pół roku, mamy ten październik, czyli październik to jest gdzieś mniej więcej tutaj, to zobaczcie. A może narysuję tam kwestię kreski. Gdzieś, gdzie potencjalnie zakładamy, że możemy mieć all-time high, tak, czyli gdzieś tutaj, to jest ten obszar października, gdzieś, gdzie możemy mieć właśnie all-time high, jeżeli chodzi o kwestię Bitcoina. No i zobaczcie, jak ładnie by tutaj było, gdyby właśnie <laughs> Ether strzelił, <laughs> czy dojdzie do 30% wątpię, ale tak strzelił po prostu tutaj do góry i zrobił all-time high w tym roku w stosunku do Bitcoina. No i później oczywiście jakaś korekta pewnie w stosunku do Bitcoina, bo albo Bitcoin spadnie, albo pójdzie jeszcze mocniej do góry. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast tutaj obstawiam, że jesteśmy o krok dosłownie od tego, żeby Ether zaczął przyspieszać w stosunku do Bitcoina. No i tyle. Dlaczego jeszcze Ether ma przyspieszać w stosunku do Bitcoina? Dlatego, że Ether jest po prostu tańszy w oczach inwestorów i to jest mega kluczowa informacja. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ludzie, którzy są, nazwijmy to przychodzący zwykli ludzie, wiadomo, że oni mogą kupić bitcoin za 1000 dolarów, ale jak oni widzą, że mają kupić coś, co kosztuje już w tej chwili 44 tysiące dolarów versus na przykład mają kupić coś, co kosztuje 1700 dolarów, a ludzie mówią kup bitcoina albo Ether, to oni wolą kupić sobie na przykład Ether.
mieć pół Etheru albo cały Ether, niż na przykład mieć <laughs> 1/10 Bitcoina i tak dalej. Więc to jest bardzo ważne, żeby zrozumieć i tak samo będzie z innymi altcoinami, czyli na przykład właśnie z Polkadot, która też ma bardzo małą cenę, bo 20 dolarów, więc ludzie sobie widzą 20 dolarów i mówią, wow, to jest małe, to może to tak samo wzrośnie na przykład do tego 1500 dolarów i tak dalej. Więc oni wolą coś takiego inwestować. No i stąd <laughs> też część tego właśnie wpadnie tutaj do Etheru. I to myślę, że <laughs> jest bardziej niż pewne, że Ether zacznie przyrastać. Czekamy głównie na tą właśnie poprawkę EIP 1559 i ta informacja, jak tylko ona się pojawi, zobaczysz, jak Ether potrafi skakać. Ok, przejdźmy sobie po kilku innych coinach, bo mamy jeszcze kilka chwil do zakończenia. Pamiętaj, że teraz staram się zrobić 20-30 minut, max 30 minut, więc przejdźmy sobie po kilku coinach. Zobaczcie, jak nie wiem, czy pamiętacie, ale ja przy poziomie 670 Satoshi mniej więcej kupowałem Cardano. Tutaj na poziomie 1600 Satoshi, czyli praktycznie 3 razy zrealizowałem sobie zyski, czyli zabezpieczyłem swoją pozycję wejścia w stosunku do Bitcoina, oczywiście teraz mówię. I to według mnie był bardzo dobry ruch. Zobaczymy, czy tutaj będziemy mieć jakieś przetestowanie takiego poziomu. Jeżeli zejdziemy do 1200 Satoshi, to jestem w stanie gdzieś mniej więcej jeszcze dokupić sobie Cardano w stosunku do Bitcoina. Teraz uwaga, co nie znaczy, że ja się pozbyłem całkowicie Cardano, ja tylko tą spekulację, którą robiłem przy 670 Satoshich, a nawet niektóre chyba kupowałem po 570 Satoshi, tak? To w tym momencie ten element spekulacyjny tutaj sobie zrealizowałem na bardzo, bardzo fajnym poziomie. Ok, idźmy sobie dalej, jeżeli chodzi o kwestię przeglądu, bo mam kilka takich rzeczy, o których chciałem jeszcze Wam powiedzieć, na które zwróciłem uwagę. Jedną z nich jest tutaj CRO. Dzisiaj CRO bardzo ładnie się zachowało. W momencie, w którym Bitcoin szedł bardzo mocno do góry, CRO nie spadło, a wręcz przyrosło 2%. Co to może oznaczać? Że najprawdopodobniej CRO w tym momencie znalazł już gdzieś te swoje poziomy minimum i będzie sobie strzelało do góry. Więc jeżeli ktoś chce zarobić, prawdopodobnie będzie taka możliwość właśnie na CRO. Crypto.com, bardzo fajny projekt, zresztą jak wiesz, polecam kartę za każdym razem, jak tylko i wyłącznie kogoś sprowadzam do świata krypto, karta, na której masz 2 lub 3% w zależności od twojej inwestycji na lokacie, to jest według mnie bardzo, bardzo dobre rozwiązanie. Inne projekty, stare projekty, zobaczcie, jak na przykład taki Dekret, bardzo ładnie się tutaj wspiął. Digibyte. Digibyte to był projekt, o którym było mega głośno. W tej chwili troszeczkę, jeżeli chodzi o ten projekt, ucichło.
Natomiast potencjał wzrostu tej kryptowaluty też jest również duży, bo jak widzisz, tutaj mieliśmy spadki rzędu 90 ponad procent. Więc zobaczymy, co się wydarzy z tym Digibyte'em. Digibyte był bardzo dobrym projektem, zobaczymy, co będzie dalej. Natomiast to, co chciałbym Ci powiedzieć dzisiaj, na co znowuż zwróciłem uwagę przy <laughs> dzisiejszych ruchach, bo to jest bardzo ważne, żeby śledzić, co się dzieje w momencie, kiedy mocno się rusza Bitcoin. Zobaczcie, to co tutaj się wydarzyło. Nic się nie wydarzyło na Dogecoinie tak naprawdę. To ze 199 dzisiaj spadliśmy do 165. To na Dogecoina, czyli bullshitowego całkowicie coina, jest mega, mega, mega wyczynem. Czyli Bitcoin wzrósł o 15%, a Dogecoin praktycznie można by było powiedzieć, że się nie ruszył. No bo zobaczcie, minus 7%? Takie coś jak Dogecoin normalnie spada 30-40%. Dlatego widzę, że tutaj mamy moim zdaniem osoby, które zakupiły Dogecoina i go trzymają jak w pozycji hodl. Zobaczymy, może jest to bardzo fajnie rozproszony projekt, są tu silne ręce albo czekają właśnie na tego dolara. Natomiast to, co się dzisiaj tutaj wydarzyło, było dla mnie całkowitym zaskoczeniem. Ja tutaj oczekiwałem, że jeżeli Bitcoin wzrastał 15%, no to Dogecoin spadnie o 30%, a on co zrobił? Minus 7% to jest nic, totalnie żaden tak naprawdę ruch jak na takiego bullshitowego. No i Dogecoin, jak wiesz, jest w pierwszej dziesiątce. To, co zobaczcie się dzisiaj jeszcze wydarzyło, no to Polkadot, która chyba się szykuje znowuż do startu, tak, po takiej małej tutaj konsolidacji, więc zobaczymy. E-Gold, świetny kolejny projekt, gdzie możesz sobie stejkować go na 30%, natomiast jest on już moim zdaniem drogi. No i jeżeli teraz Bitcoin będzie szedł do góry, no to w tym momencie możemy zobaczyć korekty na również kilku innych tych dużych coinach, które miały przecież olbrzymie wzrosty, właśnie jak Aave, eGold i tak dalej, to mogą mieć bardzo duże w tym momencie spadki. No dobra, to już przeleciliśmy sobie te elementy, natomiast chcę Ci pokazać coś jeszcze. Jest sobie, zobaczcie, Lisk. Zobaczcie to, co się wydarzyło. Mieliśmy 15% Lisk w ciągu dnia, 1,5%, on spadł chyba do minus 5% w ciągu dnia, ale też zobaczcie, jak bardzo ładnie się zachował, czyli możemy sobie potraktować, że to jest praktycznie dno, bo gdyby była jakaś większa panika i wyprzedaże, naprawdę duże wyprzedaże by były, to tutaj słabe ręce wysprzedałyby i byśmy mieli spadki właśnie rzędu pewnie 20-30%, a tak naprawdę ich nie było, czyli to są już nie słabe ręce, a silne ręce. RSI na bardzo niskim poziomie, no i ja tylko czekam, aż właśnie Lisk wyskoczy tutaj i czekam na realizację zysków co najmniej na poziomie 2 do 3 razy od obecnego poziomu. Czyli jeżeli tutaj mamy 4000 satów, no to zobaczcie, 12 Przepraszam, 8000 satów to jest tutaj, 12 tysięcy satów to jest tutaj, to są poziomy, które są bardzo, bardzo możliwe do zrobienia na Lisku, który przecież już spadł ponad 97 czy 98%. To żeby on w tej chwili w stosunku nawet do Bitcoina wzrósł 3 razy, to jest nic. To jest naprawdę nic. Tak samo jeżeli chodzi o jego wartość wyceny w dolarze czy w euro, to spokojnie on może jeszcze w tym momencie wzrosnąć do tych na przykład 20 zł, ci powiem, bo w złotówkach też jest przecież na BitBayu, a kosztuje w tej chwili około 6,50, jeżeli dobrze pamiętam. Zaskoczeniem było Litecoin, natomiast zobaczcie, bardzo ładnie to już tutaj przetestował jeszcze tutaj to dno. RSI nie jest na jakimś super niskim poziomie, no ale tutaj LTC w stosunku do Bitcoina bardzo dobrze się zachowuje jeszcze. Największy miało dzisiaj taki spadek w stosunku do Bitcoina, ale ja liczę na to, że właśnie Litecoin w najbliższym czasie się odbije. Dobra, popatrzmy sobie dalej. Patrzę na takie projekty, o których ostatnio w ogóle mówiłem. Siacoin, zobaczcie, bardzo ładnie też tutaj się zachowało. Nie było jakiegoś super ekstra dużego spadku, tak? Oczywiście było to kilka satów, więc <laughs> procentowo ten spadek był, ale też bardzo ładnie się tutaj zachowuje, utrzymuje tutaj tą strukturę. Dlaczego jestem dalej nastawiony na Siacoin bardzo, bardzo byczo, w szczególności właśnie do Bitcoina. To, co dla mnie negatywnym zaskoczeniem było z tych takich starych monet, bym powiedział, no to na pewno było XLM, które straciło dosyć sporo w stosunku do Bitcoina. Więc tutaj można by było powiedzieć, że odniosłem jakąś porażkę. Natomiast bardzo, bardzo ładnie się dzisiaj zachował XRP, oczywiście po <laughs> jakimś tam spadku. Zmieńmy to na 4 godziny. Po jakimś tam spadku poniżej 1000 satów. Tutaj z powrotem wrócił. No i zobaczcie, mamy przetestowane tutaj poziomy, tak? Ja pamiętam, jak już nazywa się, ale taki pattern, gdzie tutaj mamy szczyt i tutaj mamy kolejny szczyt, to jest... Oj, dobra, nie będę <laughs> teraz wymyślał tej nazwy, bo na pewno sobie nie przypomnę. Natomiast takie coś bardzo fajnie właśnie znajduje tutaj swoje odbicie jako poziom wsparcia. No i XRP, myślę, że też spokojnie do tych 1500 w tej chwili satów dojdziemy. Jeżeli chodzi o Bitcoina, czyli 40-50% w stosunku do Bitka, można go sobie zwiększyć właśnie poprzez grę na XRP. Natomiast pamiętajcie, że to jest czysta spekulacja. Zaskoczeniem dla mnie był Tezos, który bardzo mocno spadł, no ale jak widzimy taką świeczkę, która tutaj jest, tylko popatrzmy sobie może na inną giełdę, ale to samo jest, czyli na Binance przy takich świeczkach mamy, widzicie, jak mamy wycinane, więc Tezos szuka swojego dna, mamy zwiększone obroty, jest szansa, że Tezos to dno w tym momencie już znajduje i w końcu, w końcu zacznie się wybijać, bo on jeszcze tego swojego wybicia nie miał przy ostatnich, można powiedzieć, alt seasonie i na to ja bardzo, bardzo akurat czekam. To, co ostatnio wpadło mi w rękę, to jest Rune. Rune bardzo ładnie dzisiaj się zachował, zobaczcie, 16%, tak?
w stosunku do dolara, więc jestem bardzo zadowolony z tej inwestycji. No i tyle, jeżeli chodzi o taki krótki przegląd. Przygotuję się do tego, żeby zrobić Wam przegląd, jeżeli chodzi o projekty DeFi na następnym filmiku i potrzebuję do tego właśnie tego narzędzia DexTool. Część znajdę sobie tutaj, natomiast na tym DexToolu będę się bardziej opierał, bo tam wszystkie te dane właśnie z Uniswapa będzie można sobie pościągać. Ok, na dzisiaj to tyle. Jeżeli uważasz co innego na temat Etheru, napisz w komentarzach. Moje zdanie znasz. Ja jestem bardzo, bardzo byczo nastawiony na Ether, dlatego że Ether ma największą ilość użytkowników, dAppsów i na Etherze po prostu się w tej chwili zarabia pieniądze. Jeżeli masz inne zdanie albo jakiś fajny projekt, który tak naprawdę będzie fajnie konkurencyjny w stosunku do Etheru poza Cardano, Tezosem i Polkadot, dawaj znać, ok? Dzięki za dzisiaj, trzymaj się bardzo serdecznie, no i życzę Ci kolejnych zielonych, że tak powiem, słupków na Twoim koncie. Cześć!